Siemano widzowie.
O, jest, w końcu. Widzisz mnie, czy nie?
Jest. Tak, widzę, widzę.
Dobra, zajebiście. Yo, Mr. White, look at this shit. Mr. White, a Mrs. White. No kurwa.
Dobra, ho, idziemy grać.
Za to czekałem. Szefowie wracają do gry. Pokażemy temu duchowi.
Tak jest. Dzisiaj ta mapa, taka z domem.
Czekaj, jak to się kurwa grało? I tak się odpalało?
Szybkie łapanie.
Czekaj. Kurwa, czekaj, bo kontrol to nie jest kucanie.
Czekaj, bo ja nie wziąłem latarki.
Dobra. Dobry początek. Dobra, więc tak, komputer jest wyłączony, czyli duch wyłączył historię swoją. Ej, ja mam pytanie. Jak to się kurwa grało?
Ej, jak się latarkę wyłącza?
To serio.
Włącza.
T chyba. Ej, dobra, mam szafę, mam szafę.
Nie, nie działa. Nie, nie działa.
Jak?
Dobra, jednak działa, ale miałem wybraną.
Kurwa, tupnął gdzieś, tupnął gdzieś.
To ja tupam.
Tupnął gdzieś. Jak mnie chuju zaatakujesz teraz, ja jestem po dwóch piwach. Agresor mi się odpalił. Ja się ciebie duchu nie boję, kurwa.
Dobra, przede wszystkim trzeba... O, jest szafka.
Co ty tam żyjesz u góry?
Są dwie szafki. Nie słychać cię, mów na tym, na krótkofalówce.
Ja wiem, ale drę ryja. Słychać się? Słychać się, dobra, zajebiście. Co mówiłeś? Bo cię nie słyszałem.
Żebyś mówił na krótkofalówce, bo cię nie słyszę.
No i nie ma nic, tu schowania się, światło nie działa. A kto wziął tą robotę? Ty to wziąłeś robotę, no i po co wziąłeś tą robotę?
O, do piwnicy.
Gdzie są?
Tu będą korki.
Tu już teraz, w tej chwili? Ej, tak, bo zmienili teraz korki, zobacz to, pyk, jak zajebiście.
Gdzie?
Zobacz.
O kurde.
No.
Dla mnie to ja jestem elektrykiem.
A nie.
Panie, ja jestem elektrykiem wysokich napięć.
Ej, nie działa. Dobra, działa. No faktycznie jesteś <laughs> elektrykiem. Ja już tego nie dotykam.
Jak zepsułeś? To nie będzie. A nie, jest, dobra.
Działa.
Dobra, zapalaj.
A nie, inflacja jest.
Dobra, szukaj lepiej mroźnych.
A masz termometr?
Mam termometr, tu są 2 stopnie.
Masz to. Ja z MF-ką chodzę po całej chacie i nic nie rzucił, nie jebnął, nie zestrał się. No nic, no ten duch jest spokojny.
MF-ką to na bota, haha.
Ehehehe. Zamknij mordę, lowcu.
Tam było, tu było najmniej.
Nie.
O tu, Ghost Telewizję ogląda.
Dobra, ale no ale tego, całe te, co mogę powiedzieć? No jakiś chujowy ten duch, wyłącz ten telewizor. Kurwa. Mam tak głośną grę, że to mnie wyłącz to!
<laughs>
Gówniarzu zasrany, zajebany. No. To na wstępie powiem. Wszystkich widzów. I coś otworzył! W chuju to mam coś teraz mówię. Gdzie otworzył? Tu, tu, tu. Dwójka.
Ale w środku, czy... W sensie tu gdzieś.
Nie wiem, drzwi dotknął. Może być też na zewnątrz.
No on będzie tu.
Patrz na temperaturę.
On będzie tu na korytarzu. Ta, rzucił kubkiem. Jest tu, jest korytarzowy.
Rzucił tu. Korytarzowy powiadasz? Czekaj, jeszcze tak dla pewności zobaczę. No już przestał się bawić.
No tu jest kubek. Leży na ziemi, widzisz? Jest 1,9.
Dobra, to czekaj, ja tu się stanę. Jeb.
1,8 1,9 stopnia było.
I 1922.
Dobra, kurwa. Pierdolamy.
Dobra. Misja wykonana. No i fajranci.
Dobra. No i fajren.
Kurwa. Pożycz pluga. Skończyły mi się.
Dobra. Totem. Całe te.
Kurwa, podstawek nie mamy. Jaka bieda. Ja pierdolę. To jest kamera? To jest kamera. Nie wiem. Gdzie, a jaka jest temperatura?
Duchu powiedz coś. Duchu powiedz coś. Halo duchu. Chuja, nie działa to.
Żyjesz tam? Żyjesz.
No nie działają te spirit boxy jeszcze. Cały czas tego nie naprawili.
Ściągaj spodnie. Ściągaj spodnie. Mamy to na kamerce.
Co się tam dzieje? <coughs> Jaki jest ten MF?
Kurwa, dobra, nie, nie, nie. Daj aparat, ja się zjebałem. W sensie się pojawił i się pokazał. Daj aparat, szybko.
<laughs>
Szybko, szybko, ja się nie bałem nic. Ja broniłem tego domu.
Dobra. Oj, misklik.
Co zrobiłem?
<laughs> Zrobiłem ci zdjęcie. Masz, masz.
Kurwa, no nie widzę się na tym zdjęciu. To jest problem. Czekaj, można Wani już teraz zobaczyć.
Jak to się tą książkę otwierało?
J. Zobacz, tutaj masz. Ja na siebie niestety nie widzę.
Tak, jesteś na zdjęciu.
No i zajebiście. Kurwa, sława, bogactwo, pieniądze nadchodzą.
Jakie w ogóle misje mamy? Uchwyć zdjęcie ducha.
Zajebiście. No prawie się to udało.
I odpędź ducha przy użyciu kadzidła, kiedy goni on gracza.
Odkręć ducha. Wykryj paranormalny dźwięk przy pomocy mikrofonu.
Dobra. Elo.
No i zajebiście, nie mamy mikrofonu.
Nie mamy mikrofonu. Dobra, ja idę z tym UV-ką.
No. A ja wezmę... Kurwa, gdzie mamy aparat?
No dałem ci do ręki, nie?
No nie.
Ty, bo my kamery nie mamy.
Nie, kamerę... Kurwa, nie to klikam. Kamerę mamy, tylko że oczywiście z walką z duchem to rzuciłem tą kamerą. Gdzieś na ziemię, chodźmy tam.
A to widziałeś ducha?
Nie, widzisz, tam jest na środku kamera. I tego, no nie.
Aparat tutaj rzuciłem. Tu masz na wycieraczce aparat. Ale 4 zdjęcia są do...
Potrzebuję kamerę. Ty będziesz robić zdjęcia. Znowu gdzieś otworzy.
Ja nie mam. Ja ufałką. Patrzę.
Czekaj. Kurwa, nic nie widzę. Jak ja mam postawić tą kamerę? Kurwa, panie. Ej, cio, można? O kurwa, jaka technologia.
Jaka technologia?
No patrz to, tej biorę kamerę i jak kliknę F-kę i se tak mogę przekręcać, jak mam ją ustawić. I pyk, mam ją. Tylko czekaj, na razie jeszcze to jebniemy tu. No i elo. Powodzenia w życiu.
Dobra, hodowana.
Ta, trzeba przetestować kamerę nową. Cud techniki. Od Philipsa.
Dobra, chodź zobaczyć.
Niesponsorowane, żeby nie było. O, ale chujowo postawiłem.
Jedno działa, no. Światło zapalone, dlatego. Ej, było chyba? Nie było. Coś mi tu mrugnęło.
Nie wiem, ty...
No, a nie, bo to ty latarką mrugasz.
Ja. Dobra, Damian, misja dla ciebie. Bo to jest oczywiście easter egg do pierwszego odcinka. Jak łapiesz po wuja Damian łapie duchy. Idź zgaś światło.
Dobra. I to ja wezmę te od razu, jakieś całe te.
Dobra. Całe te i ogółem. Pomogę ci. Będziemy w kontakcie.
Dobra.
Tak jest. Jednocześnie możesz kamerę poprawić.
A ile mamy tego? Staminy?
Jakimś kubkiem jebnął. Chyba pić mu się chce. <laughs> Jak się czaisz, kurwa, jak krowa. Trójka się odpaliła, więc coś odpierdala tam, ale nie atakuje cię.
Kurwa, przyszła tam, stała i gadała.
Stała? Stała ci?
Kurwa, jak się wystraszyłem, że hej.
A jest trójka. I co zrobiłeś?
Tak się wystraszyłem, że hej.
O Jezus. I pewnie Matko Boska, co się stanęło, powiedziałeś.
Tak powiedziałem, o Jezu. Myślałem, że już nie żyję.
O Jezus, o Jezus. O Jezus. Nie, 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 nie martw się, dobra.
Ej, zgasiła światło.
Ta, ale kamerę postawiłeś?
Nie wiem. To jest chyba ta kamera. <laughs>
<laughs> Piękne. Wspaniale. Dobra, teraz ja pójdę.
Dobra, twoja kolej.
Ja pierdzielę.
Dobra, jadę z nim. O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę to... Gdzie ty tą kurwa kamerę jebnąłeś? Tu!
Nie wiem. Przed telewizorem chyba stoi, albo za telewizorem?
<laughs> Ej, ale... No ta!
Za telewizorem chyba.
Jak za telewizorem? Jest przed telewizorem. A nie, ty obróciłeś tą kamerę, że patrzysz za telewizor.
Nie wiem.
Dobra.
No możliwe.
Ej, ale mam problem teraz, no bo ja mam kadzidło w łapie i zapalniczkę i jak wyrzucę który...
To latarkę wywal.
O nie, czekaj, on tylko rzucił notesikiem. Dobra, chuj zajebany. Ja obstawiam, wiesz co, nawet bez dowodów żadnych, że to...
MF-y sprawdź, ile MF-ów jest.
Ej, dobre pytanie. Trójka. Trójka, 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 trójka.
No to dalej nic nie wiadomo.
Dalej nic nie wiadomo. Jak coś może zmienić kamerę u mnie na czole, żebyśmy patrzyli. Kurwa. Kurwa. Uciekłem mu.
Ty, atak jest. Idealnie był atak jak ten, jak wyszedłeś.
Kurwa.
Atak się zaczął, jak wyszedłeś.
Wydaje mi się, że piątkę widziałem, ale nie byłem pewny.
Dobra, ja ci wierzę.
Kurwa. Ja pierdolę. No. I za jakie kurwa pieniądze tej? Za $200? Nie lepiej na autostradzie oblodzić. Kurwa, to nie jest Poltergeist, to nie jest MF5, no nie. Ja już się więcej na duchach nie znam.
Ej, bo nie ustawiłeś kamery.
I wiem. Dobra, chodź ze mną. Ja będę twoim obrońcą, ty będziesz poprawiał kamerę. Czyli zamienimy się.
Dobra, czekaj, to ja wezmę coś jeszcze.
Tak, światło UV weź.
Ej, tu masz dwa te... Dwa całe te.
Aparaty, całe te, dobra, zajebiście. Tego, kurwa.
Dobra, o. Ale tam nie było odcisków.
Dobra, idę. Trzeba spojrzeć. Szalą temu całemu domostwowi.
Bo powinny być na tym, bo ona światło zgasiła. Nie ma.
Dobra, zapalimy, może się będzie bała, kurwa. Weź popraw. Robisz tak, że jak weźmiesz kamerę w łapę, to klikasz F i myszką sobie obracasz. Znaczy przytrzymujesz F. <laughs> Zajebiście, żeś to postawił. O, dobra.
Dobra, idealnie.
Teraz powinno być git. Dobra. Podpisała się?
Dobra, czekaj, na okno.
Nie podpisała.
Nie łap, na oknie.
Chuja.
Na wyłącznikach nie ma, to spierdalamy.
Dobra. To spierdalamy.
Dobra.
Czyli odcisk palców nie ma. Dobra, skreślam.
<laughs> Znaczy, chyba nie ma. Mogłem nie zostawić.
Dobra, wierzę ci. Ty mi uwierzyłeś z MF-em, to ja ci wierzę z tym. No i kurwa jest pro...
Dobra, to skreślamy.
Ej, jest...
Bo światło zapaliłeś.
Teraz kurwa światło zapaliłem. Ja pierdolę, dobra, to będę akurat będę odbiegł.
Dobra, idziemy, idziemy. Ale bez sprinta, żeby sprint do szafki dobiec, nie? W razie co.
Poczekaj, poczekaj, bo się zmęczyłem. Ty kurwo, ty, zdradziecka.
<laughs>
Oby ci kurwa rodzina zdechła. Nie no dobra, przepraszam, przesadziłem. Inaczej ci powiem.
Widać, że w ligę gra.
Niech ci Bóg w dzieciach wynagrodzi. Ej, orby, orby!
Gdzie? No weź tą łapę, bo nie widzę.
Kurwa.
Jest, są, rzeczywiście, masz rację.
Mi pokazuje, że to Raiju w naszych dowodach.
Ryaku albo Obake.
No, ale te odciski palców usuń. Dobra, szybka nauka, co robi Raiju?
No to będzie on, bo on więcej ma tych...
To demon. Żywi się prądem elektrycznym, to powinna żarówka migać.
No. Ej no. Ale on cały, jak światło zapalamy, to on cały czas coś robi.
Raiju pobiera energię z pobliskich urządzeń elektrycznych, dzięki czemu porusza się szybciej. Słabość. Raiju nieustannie zakłóca działanie sprzętu elektronicznego, ułatwiając śledzenie podczas ataku.
Dobra, idź z powrotem i zapal to światło.
Okej. Dobra. A czekaj, a ten drugi? Obake. Zwinnokształtny, może przybierać różne formy, czyli musimy mieć to odciski palców. Jeśli nie... Raiju albo Opakę. Dobra, no to zajebiście, dobra. Czekaj, kurwa mać. Wypierdolę to, zjem te, nie wiem.
Ej, bo on zostawia 6 palców, on ma 6 palców, nie? Jak wskaże.
No.
A co ten Raiju, co jaki ma ostatni dowód?
No to... Raiju? Ej, dobre pytanie.
No.
Zapomniałem. Raiju ma ostatni dowód Docy.
Docy. No to dobra, no to czekamy.
Mhm.
Chwilę poczekamy, nie będzie.
Mhm. Dobra.
To chuj.
Daję 30 sekund.
No nie wiem, a jak nie będzie, to co?
Kurwa, no. Boję się, że tak zajebałem z tym MF5, bo jakby to nie by było MF5, uznajmy, to mam od chuja tego.
No to byśmy mieli od... Bardzo dużo.
Mamy Mare, Revenanta, Yurei, Hantu,
Jest ten, było, był. To ten doc, no.
Był? Doc był? Dobra, to uznajmy, że Doc jest. MFK jeszcze nie.
No nie, uznajmy, mam to nagrane, stary.
To Raiju. Masz to nagrane?
Zobaczysz na nagraniu, no.
Dobra.
Ty brzydki jesteś.
To co, idziemy jeszcze dla pewności sprawdzić?
No nie no, po co?
Kurwa.
Już mamy ducha, nie?
Mamy ducha, ale nie robimy misji? Nie, po co? Przecież szefowie taki szef.
Jakie? Przecież i tak nie mamy itemów.
Czekaj.
Dobra.
A fajnie. No i zajebiście, elo.
Zaznaczyłeś?
Tak jest, piona zbita.
No i zajebiście, no.
Kurwa. No i kurwa, tak to się łapie, a nie jakaś lubońska potęga czy coś.
Takie misje to ja lubię.
<laughs> Co to jest?
<laughs>
To jest.
No i uwaga.
I've got some jobs ready for you.
Gdzie tu jest ten? Fota 0. Ej, Banshee to była.
Nawet i profesjonaliści mogą się pomylić w takich oto dniach. Niestety nic nam z tego nie wyszło, nic nie zarobiliśmy, a to chuje. Przecież zrobili mi zdjęcie i to była Banshee. Czyli krótko mówiąc, na któregoś z nas miała smaka. Więc
<clears throat> To jak był MF, to był... Nie, to MF-a nie było w takim razie.
no mówię, nie byłem pewny. No mówię, profesjonaliści mogą się... Ej, ty mnie wiesz. Kurwa mać. Aż zrobię screenshot.
Czekaj.
No ruszyłeś mi się. No dobra, czekaj. A da się zobaczyć duchy, duchy?
Czyli jednak były odciski palców.
Czyli były odciski palców?
Czyli nieważne co byśmy sprawdzali, i tak byśmy mogli znaleźć.
Aha. No i elo.
Dobra, do dupy ta grę.